Siemanko, Klamka Zapadła z tej strony, witamy Was ze słonecznego Olsztyna, ten piękny sobotni dzień i oczywiście nie bez powodu. Znowu jesteśmy tutaj na meczu Stomilu na Piłsudskiego. Dzisiaj mecz z Pogonią Siedlce, no więc na pewno będzie ciekawie, tak? No, od roku 2016 te ekipy spotkały się ze sobą 6 razy, a Stomil tylko raz dał radę ten mecz wygrać, więc na pewno przydałoby się tą statystykę nieco poprawić. A dzisiaj, nie oszukujmy się, to właśnie biało-niebiescy są faworytem.
Tak jest. Czekamy na mecz, za niedługo się zacznie, także śledźcie. Jedno pytanko, proszę pana. Jaki wynik pan typuje dzisiaj?
2-0 dla Stomilu.
A szanse na wyjście z drugiej ligi do pierwszej? Są czy nie ma?
Wszystko jest na dobrej drodze, żeby Stomil awansował i wrócił tam o poziom wyżej.
Na to liczymy, prawda?
Mam nadzieję.
Dziękujemy pięknie. Witam pana. Mam takie pytanko. Od kiedy jest pan kibicem Stomilu?
Odkąd Stomil wszedł do pierwszej ligi.
Czyli nie pamięta pan tych złotych czasów jeszcze w Ekstraklasie?
Pamiętam, oczywiście jak z Legią grali, też pamiętam.
Pamięta pan?
No już mam swoje lata.
Mhm. A jaki wynik pan dzisiaj typuje?
Myślę, że nasi wygrają. Ale jaki wynik? Myślę, że 2-1, może 3-1. Ale dla naszych.
Jasne. Jasne. To dziękuję. Na to liczymy. Miłego dnia.
Prezentacja już za nami, 26. kolejka ewinner druga liga, Stomil Olsztyn, Pogoń Siedlce. Jeszcze szybciutko wyjściowe składy obydwu drużyn. Drużyna G, dziesiątka Karol Żwir, 14 Filip Szabaciuk, 15 Szun Shibata, 25 Hubert Sadowski, 26 Bartosz Walencik i z numerem 50 Michał Karlikowski, a trenerem drużyny gospodarzy jest oczywiście Szymon Grabowski, który dzisiaj obchodzi urodziny. Wszystkiego najlepszego, trenerze.
No i ruszyli. Na biało ekipa gospodarzy, w czerwono-czarnych strojach goście. No co by nie mówić, to Pogoń przyjechała dzisiaj do prawdziwej twierdzy. No na Piłsudskiego nie było porażki już od sierpnia zeszłego roku, tak, kiedy to KKS Kalisz faktycznie zdołał pokonać ekipę z Olsztyna.
26 sierpnia.
Dzisiaj się raczej na to myślę nie zapowiada. Początek meczu na razie spokojny, obie ekipy się badają, no i zobaczymy, co będzie dalej.
Już pierwszy groźny słupek po stronie gości już padł, ale spokojnie. Też to muszę ogarnąć to.
Eee, brawo! Pięknie! No i co, proszę Państwa, rzut karny, mamy rzut karny, także zaraz prawdopodobnie zamienimy go na gola. Oby.
Mamy to! Mamy to! 15 minuta, 1-0. Genialny początek i trybuny żyją.
Wykorzystana jedenastka.
Tak jest, lecimy dalej. 17 minuta, już 2-0. Można powiedzieć, że Stomil niczym wytrawny bokser. Dwa szybkie ciosy, no i tak naprawdę goście już są na deskach. To oni chyba naprawdę nie wiedzą, co się dzieje. Czy się po tym podniosą? Nie wydaje mi się.
Pierwsze 20 minut, dwa szybkie strzały, dwa szybkie gole po stronie Stomilu, także nakręciły nasz apetyt na więcej goli. Teraz następne 10 minut już trochę spokojniejsze, nawet troszeczkę więcej gry na naszej połowie, bo tak to odbieraliśmy piłkę na połowie przeciwnika dosyć szybko. Dalej mamy mecz pod kontrolą, aczkolwiek troszeczkę zwolniło się tempo w tym meczu, mam wrażenie.
Dokładnie, Pogoń faktycznie jest więcej obecnie na połowie Stomilu Olsztyn, ale Stomil genialnie zagęszcza środek, nie mają w ogóle miejsca do rozgrywania, starają się dużo wrzucać, ale te wrzutki są najzwyczajniej w świecie nieskuteczne. Warto też powiedzieć choćby o tym, że Pogoń się gra w osłabieniu, bo Stomil dzisiaj jest tutaj w 12, 11 na boisku, a ten 12 zawodnik jest dokładnie tam. Naprawdę pierwszy sektor słychać dzisiaj znakomicie, kibice dają z siebie wszystko, no a goście ze swoimi kibicami po prostu nie dojechali, więc no tego wsparcia nie mają. Mamy 3-0. Szczerze mówiąc, nie mam pojęcia, czy tak to miało wyglądać. Chwilowo to wyglądało, jakby wykonawcy tego stałego fragmentu się nie dogadali, ale mamy z tego bramkę.
Nie dogadali.
Wyszedł taki centrostrzał, ale liczy się, że to jest w sieci. 46 minuta, 3-0 dla Stomilu.
Nie, to było planowane.
Planowane, nie no, wiadomo, zawsze to było planowane. 3-0, zajebista zaliczka na drugą połowę. Chłopaki, 3-0 po pierwszej połowie, jak wam się podoba ten mecz?
Super! Super!
Tak? Dobra.
Nie, mamy tak, 3-0. Kto waszym zdaniem najlepiej na razie zagrał?
Stomil.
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 A jaka bramka wam się najbardziej podobała?
Z różnego.
Z rożnego. Okej, dobra chłopaki, to teraz tak. Kto wygra mecz?
Stomil!
No i wchodzimy już w drugą połowę. Mamy 47 minutę, goście właśnie wykonują rzut wolny, ale to jest spokojnie, udało się to wybić bez większej historii.
Bez historii.
60 minuta, no i co by nie mówić, no teraz już inicjatywę nieco przyjęła Pogoń. Przed chwilą strzał w słupek.
Napastnik Pogoni okazał się naszym obrońcą, bo zamiast wbić piłkę głową do bramki, wybił ją wręcz z linii bramkowej, także dobrze jest.
Tak, więc jak na razie można powiedzieć, że karty nam sprzyjają, wiatr wieje ciągle w jedną stronę, na szczęście na naszą, więc 30 minut do końca meczu.
Kibice cały czas dopingują, myślę, że dowieziemy ten wynik. Oby jeszcze jakieś bramki padły.
Kibice jak najbardziej dają radę, brakuje mi trochę teraz przejęcia inicjatywy przez nasz zespół, ale myślę, że do tego jeszcze dojdzie. W pierwszej połowie też był taki przestój, który trwał z 15 minut, że to goście przejęli inicjatywę i strzeliliśmy bramkę, więc walnąć jeszcze na 4-0 już tak dla uspokojenia wyniku i możemy się żegnać.
Tak, i potem padła jedna bramka szybko, nie?
Mamy minutę 74, zaraz goście będą wykonywali rzut wolny, ale jeszcze mamy ciekawostkę odnośnie trenera drużyny gości.
Tak, trener Pogoni Siedlce, Marek Saganowski, grał m.in. w Legii Warszawa i spędził 3 lata chociażby w angielskim Southampton. Także doświadczenie piłkarskie ma równie dobre. Grał m.in. jeszcze w Hamburgu czy Feyenoordzie Rotterdam, był na wypożyczeniu, także ciekawa kariera piłkarska. Ajajaj.
To był tak zwany wyjazd.
Jest, jest, idź, idź! Jest!
Jest jedenastka!
Pięknie!
Szon Shibata 4-0! Stomil Olsztyn, Pogoń Siedlce, Sean Shibata!
I mamy te 4-0. Stomil już naprawdę bardzo pewnie prowadzi. No tego zwycięstwa już na pewno nam goście nie odbiorą do końca meczu. Zostało już raptem 12 minut. W tej drugiej połowie faktycznie to drużyna Pogoni prowadziła grę bardziej naprawdę. Ale zabrakło tej skuteczności, no i my ich błędy wykorzystaliśmy. Jest 4-0. Zawodnicy z Olsztyna sprawili chyba najlepszy prezent na te święta, jaki tylko mogli swoim kibicom.
26. kolejka ewinner druga liga, Stomil Olsztyn, Pogoń Siedlce 4-0, Piotr Kurbiel, Karol Żwir, Maciej Spychała. Stomil Olsztyn.
No i koniec, no i po meczu 4-0. Bardzo fajne widowisko, tak jest czwóreczka, prawie jak Real z Barceloną, tutaj znowu ta biała część, <laughs> ta biała drużyna wygrała. Dla mnie teraz stety, w poprzednim meczu Hiszpanii niestety, no ale to już mniejsza. Mecz fajny, emocjonujący, nie brakowało bramek, nie brakowało emocji, pokaz siły i co najważniejsze, awans na trzecie miejsce, już brakuje tylko punkt do drugiego miejsca i to znaczy do bezpośredniego awansu z powrotem do pierwszej ligi.
Tak, gwiazdy się nam dobrze ułożyły, ponieważ w meczu Olimpii Elbląg oraz, przypomnisz mi jeszcze której drużyny? Nieważne, wynik potoczył się tak, że akurat wskakujemy na trzecią pozycję, także jesteśmy do przodu. 4-0, naprawdę bardzo dużo bramek posypało się na korzyść Stomilu Olsztyn, na szczęście, bo też przeciwnicy nasi mogli strzelić gola, chcieli strzelić gola, było to widać, aczkolwiek nasze kontrataki, dwa rzuty karne. Mamy 4-0, mamy 3 punkty, także to się liczy.
Na pewno nie jest to łatwa porażka 0-4 <clears throat> przy tym, co żeśmy grali. Wiedzieliśmy, że Stomil Olsztyn woli, żeby bronić, czekać na wyjście z kontrataku. Duży pragmatyzm w tej drużynie jest. Widzieliśmy kilka meczy, wiedzieliśmy o tym, jak to spotkanie będzie wyglądało. Natomiast na pewno te bramki, które padły w tej pierwszej połowie, przede wszystkim rzut karny, nie wiem z jakiego powodu mój zawodnik coś takiego zrobił, ewidentny rzut karny, później ta bramka z rzutu wolnego na 3-0, na 2-0 też bramka kuriozalna. No, trzeba przyznać, że wiem, że trener dzisiaj ma urodziny, że chyba moi zawodnicy sprezentowali trenerowi urodzinową niespodziankę.
Od początku wiedzieliśmy, przygotowując się do tego spotkania, że Pogoń Siedlce jest bardzo wymagającym rywalem i grającym przede wszystkim dobrze w piłkę pod wodzą trenera Saganowskiego. Wygląda to naprawdę dobrze i nie jeden przeciwnik, nie tylko w tej lidze, ale i w wyższej lidze, jeśli chodzi o Puchar Polski, się o tym przekonał.
I naprawdę wyczulaliśmy na to zawodników w tygodniu. Mecz, można powiedzieć, że rozpoczął się zarówno z jednej, jak i z drugiej strony bardzo odważnie. Sytuacja przy 0-0 Pogoni, gdzie uderzenie kończy się strzałem w słupek, mogła sprawić, że ten mecz zupełnie inaczej by się potoczył. My z drugiej strony mamy sytuację Karola Żwira, gdzie zagrywał piłkę w poprzek bramki i też widać było, że drużyna, która rozpocznie to strzelanie, będzie miała dużo, dużo łatwiej. Trzeba pochwalić moich zawodników za to, z jaką determinacją właśnie to my dążyliśmy do zdobycia tej bramki, co się udało na 1-0, na 2-0. Można powiedzieć, szczęście dopisało przy rzucie wolnym na 3-0. I też zdawaliśmy sobie sprawę, że tutaj nic do stracenia Pogoń nie ma i nie będę mówił o pretensjach, bo nie mogę mówić o pretensjach czy jakichś minusach, jeśli wygrywa się 4-0 z dobrym przeciwnikiem, jeżeli z tym przeciwnikiem dobrym w momentach, kiedy oddajemy inicjatywę, nie tracimy bramki, więc tylko i wyłącznie siedząc tutaj chcę pochwalić chłopaków za to, co dzisiaj zrobili.
No i to tyle od nas w dzisiejszym vlogu. Za tydzień w niedzielę 16 kwietnia również jest mecz, na który również się wybieramy, więc możecie być w gotowości, ponieważ wciąż bardzo wiele z Was, który ogląda ten materiał, nie zostawiło subskrypcji, a no właśnie, więc tak nie powinno być po prostu, tak?
Prawie 99% z Was.
Oglądacie Stomil, kibicujecie, trzeba być na bieżąco, trzeba subskrybować i sprawdzać wszystkie nowości.
Jeśli nie oglądacie Stomilu i nie kibicujecie Stomilowi, również warto nas zaobserwować, z tego względu, że dużo więcej materiałów będziemy wrzucać.
Dzisiaj było pięknie, dzięki.
Dzięki za grę.
Tak?
Tak? Ekstra, dzięki.
O, jutro będzie! Więc jak widzicie, już nawet zawodnicy oglądają klamkę, a wy ciągle tego suba nie zostawiliście.
Jeszcze widzowie, chcielibyśmy na koniec złożyć Wam serdeczne życzenia z okazji Świąt Wielkanocnych, spokojnych, radosnych, wesołych świąt życzy Wam redakcja Klamka Zapadła.
Trzymajcie się.
Subskrybujcie!